Siema. Witajcie wszyscy. Nadszedł na to w końcu czas. E, to jest filmik o tym, jak jest w szkole średniej, bo już jestem tam rok. Start. Rok temu też bym chciał zobaczyć taki filmik, ale nie pomyślałem w ogóle o tym rok temu, że wiecie, może być taki filmik na YouTubie. Nagrywam, bo już za miesiąc wejdziecie do nowych szkół. Wielu z was się boi iść do nowych szkół, ja też tak miałem, ale nie należy się bać i dzisiaj poobalam kilka mitów i wam poopowiadam, jak to jest w tej szkole średniej. Od samego początku, od pierwszego, pierwszego, pierwszego dnia mówią o tym, że zbliżają się matury. Nieważne, czy macie cztery lata do matury, czy trzy, od samego początku o tym mówią, że matury już się zbliżają i trzeba się na to nastawić i że nie wolno się opieprzać, bo matury się zbliżają i nie zdamy. To jest to samo, co było w gimnazjum z testami. U mnie od pierwszej klasy już gadali, że to będzie na testach i że muszę się przygotować z wszystkiego, z całego materiału z osiemnastu ostatnich lat. W ogóle się nie uczyłem i zdałem zajebiście te testy, więc mam nadzieję, że to <laughs> będzie podobnie. E, przy wyborze szkoły też e, mogą wam towarzyszyć jakieś małe stereotypy. Na przykład ja jestem na informatyku, same nerdy, przegrywy. Aczkolwiek to nie jest prawda. Bardzo wiele osób tam jest po prostu normalnymi ludźmi. Aczkolwiek zdarzają się nerdy i też ich jest więcej niż w takim na przykład liceum sportowym. Stereotypy są prawdziwe, ale są przekoloryzowane, dlatego wiecie, nie kierujcie się stereotypami przy wyborze szkoły i nie bójcie się, bo te stereotypy nie są prawdziwe, aczkolwiek one się nie biorą znikąd. U mnie w gimnazjum w trzeciej klasie cały czas mówili, że mam się, że mam się bardziej starać, bo w liceum nie dam sobie rady. I to nie było prawdą, ponieważ daję sobie radę, aczkolwiek poziom rzeczywiście jest wyższy. Jest dużo wyższy ten poziom, w sensie jest rzeczywiście widoczny ten skok. To może być e, duży problem dla wielu, aczkolwiek bez nauki da się zdać rok. Milion razy usłyszycie, że to już nie jest gimnazjum, że gimnazjum się skończyło, że jak chcesz się dalej tak opieprzać, to wróć do gimnazjum. Nauczyciele tak mówią, bo ich zdaniem między gimnazjum a liceum, albo ogólnie jakimś średniakiem jest taka przepaść, wiecie, przepaść, że przez te dwa miesiące yy, <laughs> wakacji macie się tak bardzo zmienić. Powiązane jest też z tym to, że oni was po prostu też inaczej traktują, bo mówię, oni patrzą na te gimnazjum trochę jak na przedszkole i o wiele doroślej traktują yy, uczniów technikum, liceum niż w gimnazjum. Mnie na przykład przez całe gimnazjum uważali za jakiegoś dzieciaka, wszystkich nas. Nie było osoby, którą traktowali dojrzalej. Także to jest naprawdę bardzo fajne i myślę, że to was pozytywnie zaskoczy w nowych szkołach. Ludzie zaczynają też być sobą w tej nowej szkole, z tego względu, że wiecie, to jest ten okres, kiedy bardzo wiele osób dojrzewa. Wiadomo, jedni później, drudzy wcześniej, aczkolwiek w tym okresie właśnie bardzo dużo osób dojrzewa i zaczyna rozumieć, e, że nie warto nosić maski i ją po prostu ściąga.
Mam nawet jeden film o maskach w szkole. On się nazywa Jak nowa szkoła zmienia ludzi. Warto na niego wpaść. Kurwa. Wiele osób się boi, że w nowej szkole nie pozna nikogo, że będzie taka samotna, bo tam nikogo nie zna. Tylko wiele osób o tym zapomina, że tak naprawdę wszyscy tam się nie znają. Tam naprawdę jest bardzo mało takich, wiecie, że na przykład dwie osoby idą do jednej klasy albo coś takiego. Mało jest takich osób. Większość się po prostu nie zna i jakby każdy jest, wiecie, ze swojej parafii innej. I po prostu oni myślą tak jak ty, że chcieliby tam kogoś poznać. Nie warto się tym stresować, bo i tak na pewno się poznacie i to nie będzie tak, że przyjdziecie do nowej szkoły e, i tam w klasie będziecie siedzieli sami, a wszyscy razem. To tak nie działa. Jeszcze nawiązując do tego, co powiedziałem wcześniej, radziłbym się też nie bać właśnie nawiązywać kontaktów z ludźmi. I to nie chodzi tylko o ludzi z twojej klasy, chodzi ogólnie o ludzi z całej szkoły. Nie warto się bać nawiązywać e, kontaktów z tego względu, że one są dość przydatne. Poznajecie starsze roczniki, oni wam mogą poopowiadać co i jak jest w szkole, czego unikać i tak dalej. W swojej klasie no to wiadomo, z nimi spędzacie najwięcej czasu w dniu, więc no może warto ich poznać. I przede wszystkim radziłbym się poznać z innymi klasami pierwszymi. To jest fajne, że jak się poznacie z klasami pierwszymi, wiecie, wasza klasa i inne, bo można dużo się dowiadywać, na przykład co było na testach. To są naprawdę ważne informacje i warto jest się zapoznać z klasami pierwszymi właśnie chociażby dla nich. Mówiłem też o tym, że jest ten przeskok w poziomie, jaki jest w tych szkołach, w gimnazjum i w średniaku. I ten poziom, jaki jest w średniaku, jest trochę wyolbrzymiany tym, że dodatkowo skala oceniania jest inna. Że musicie mieć więcej procent z testu, żeby dostać dwa i tak dalej. I powiem wam szczerze, że to jest naprawdę straszne. To jest naprawdę straszne, do tego się jest ciężko przyzwyczaić. Ja do teraz jeszcze tak dziwnie mi, wiecie, dostaję czterdzieści procent i mam kapę. Warto jest na samym początku już się tak z tym skonfrontować i mniej więcej wiedzieć o tym, że trzeba się bardziej starać. Nie mówię, nie trzeba się uczyć, ale trzeba się troszkę bardziej starać, żeby to zdać. Wiele osób się boi, że straci kontakty ze swoimi znajomymi z gimnazjum, z przyjaciółmi, z dziewczyną, chłopakiem i tak dalej. I powiem wam tak, osoby, które i tak nie były dla was ważne wcześniej, dalej nie będą dla was ważne. I to, że oni znikną, naprawdę w ogóle was nie będzie przejmowało. A osoby, które są dla was ważne, ciągle będą. I to nie jest wcale tak, że jak już nie jesteście w jednej klasie, albo w jednej szkole, albo wiecie o co chodzi, że po prostu dzieli was większy dystans, albo że rzadziej się możecie zobaczyć, czy coś takiego. W przyjaźni albo w miłości to naprawdę nie odgrywa większej roli, więc macie po prostu troszkę mniej godzin na to, żeby się spotykać ze swoimi znajomymi i tak dalej, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak jest wystarczająco go tyle, żeby wiecie, żeby można te wszystkie kontakty utrzymywać. Mówiłem o tym, że poznacie i tak wszystkich w swojej klasie, chcąc nie chcąc. Tu chodzi o to, że na samym początku, u mnie w szkole przynajmniej tak było, że przez pierwsze, nie wiem, serio, z piętnaście pierwszych lekcji, albo nawet więcej, wszyscy się musieli przedstawiać. To było tak, że wiecie, pan chciał nas niby poznać czy coś, wstawali i mówili. Oni tak, nauczyciele to mieli totalnie w dupie, bo i tak nikt nie zapamięta, wiecie, naraz trzydziestu imion, a weszło nie wiem, kilka tam klas, no to sto dwadzieścia imion i każdą osobę z osobna zapamiętać, nie ma takiej opcji. Ale chodzi o to, żebyście wy się przestali tej klasy tak wstydzić, tej nowej, i się powoli poznawali, wiecie, jakieś tam pasje, imię, nazwisko, skąd są, co lubią i tak dalej. To jest bardzo krótka wypowiedź, ale jak ktoś to mówi, wiecie, czterdzieści razy tam w tygodniu, to zapamiętujecie po prostu i tak się poznajecie w tych nowych szkołach. I to jest fajny sposób i nie trzeba się bać, że będziecie musieli, wiecie, do każdego podchodzić, no siema, jestem Szymon, lubię to, to, weź, <laughs> będziemy kolegami. Jak pewnie wszyscy wiecie, szkoły średnie są profilowane i radzę nałożyć dość duży mm, pressure. Radzę kłaść duży nacisk na te przedmioty, które są u was rozszerzone. Te przedmioty są dla was najważniejsze i oni by naprawdę woleli, gdyby one były, bo po pierwszym roku kilka przedmiotów odchodzi i nimi też warto jest się zainteresować z tego względu, że one idą na świadectwo maturalne, więc już nie będzie szansy ich poprawić, więc na pierwszy rok powiem tak, wszystkie przedmioty, które się kończą, tryhardujcie, te, które są rozszerzone, przynajmniej starajcie się nie mieć, wiecie, kapy na koniec albo coś takiego, że przynajmniej się starajcie, nie musicie mieć zajebistych ocen, ale żeby nauczyciel widział, że się staracie. E, dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się wam ten film podobał i przydał. Nie zapomnijcie ocenić tego filmu, bo to mi przynajmniej da znać, czy się wam podobało, czy nie. Jak są jakieś pytania czy coś, to walcie do komentarzy, tam na pewno będę odpisywał i odpowiadał. E, I zapraszam na Instagrama, tam mnie można śledzić. Ciekawsza część internetu niż YouTube, bo tam robię <laughs> więcej. E, na Twitcha, bo czasami streamuję w te wakacje, jak w coś gram, wiecie, a nie chce mi się nic nagrywać. I na grupę na Facebooku, która istnieje, a kurwa nikogo tam nie ma. Armia Beziego, także zapraszam. Nie bójcie się iść do nowej szkoły. Jestem z wami.